Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Batman Arkham Origins i już 28 odcinek z tej gry. Jesteśmy w kanałach, mamy dojść do kostnicy i zobaczyć Bane'a, o ile dobrze pamiętam, czy to on jest trupem.
I should try to use my new glue grenade to plug these pipes.
O, czyli spoko, granat klejowy mogę używać na rury. Świetnie, czyli wiele teraz już rzeczy będę mógł przejść. Świetnie. Tu są jakieś drzwi. Co one mi niby dadzą? Tutaj ładunek. No fajnie, tych gadżetów mam już wiele. Co tutaj będziemy mieli? Dobra, zrobimy sobie tutaj deszyfrator. Tam jest pakiet z danymi. Od razu sobie go wezmę, skoro tutaj jestem. Czemu nie? Spekulacje. Proszę bardzo, pakiet z danymi, ale tutaj więcej nic nie ma, okej. Jeszcze mnie to interesuje. Co te drzwi tutaj są? Wow, co to jest? Pomieszczenie telekomunikacyjne, ciekawe. Nic tutaj nie mogę zrobić, no dobra. A co tutaj jest? No nic, w tej chwili tutaj nic nie ma, no dobra. Coś mi się... Chwila, czekajcie. Coś mi się przypomina, że już tu chyba byłem. No ale koń, dobra, idziemy tam, gdzie te rury były. Chcę jeszcze tamto obadać. Bo tam prawdopodobnie też jakaś znajdźka będzie. Chociaż... Wow! Co tam może być, słuchajcie? Ja się tutaj muszę jednak udać. No, chyba tak, no dobra. Czyli co, nie to... Chyba hak, tak? Nie. Pazur. Też nie. A jednak pazur.
To czekajcie, ja sobie zejdę troszeczkę niżej. No i zobaczymy, co tutaj. Kurczę, zastanawiam się, chyba nie tak nie pazur. No ciekawe, ciekawe, dobra, poczekajcie, zaczep. Nie no, zaczep na pewno nie. Jedynie co to pazur. Ale dlaczego tego nie mogę otworzyć? Nie kumam, nie kumam, nie wiem. No przelecieć tam nie przelecę na chwilę obecną, nie ma takiej opcji. No, czyli co, z powrotem jednak do góry. A tak nie przelecę? Przelecę. Wow! Czekajcie, spróbuję to inaczej troszeczkę zrobić. Tak bardziej efektownie rzekłbym. Ach, jeszcze bardziej, wiecie, o co już mi chodzi? No 3 razy sztuka, spróbujemy. W dół, nietoperzu, o właśnie! Drzwi są. No i co tutaj mamy? Jeszcze sam za bardzo nie wiem. Dobra. Gdzie jest ten klejowy? Kurde, na tym padzie go nie mogę wziąć i to jest najgorsze. Gdzie on jest? Ja go muszę namierzyć na klawiaturze numerycznej. Tylko gdzie on jest? Które to jest? Nie to. Nie toperzu. Gdzie jest ten klejowy? Co to jest ten klejowy w ogóle? Ja go tutaj nigdzie nie widzę. Widzicie go gdzieś tutaj? Dobra. Przypadkowo, ale się udało. <laughs> Dobra, opuszczony szyb windy. Tam jest coś.
Na górze są haki. Ja cię pierdzielę, no i gdzie mam teraz iść? O, piętro wyżej chyba. Nawet na pewno. Kurde, zaczynam się zastanawiać, czy ja jednak tamtą windą nie powinienem wcześniej podjechać sobie, ale trudno, dobra, wejdźmy sobie tutaj. Ja już tu kiedyś byłem, na 99%, przecież ja tutaj podnosiłem ten zakłócacz. No pewnie, że tak. Cele, oczywiście, że tak. Ja już tu być kiedyś. Dobra, czyli na pewno nie tutaj. Wracamy się. Muszę się wrócić, ta kostnica jest gdzie indziej. Wybaczcie debeściaki, no ale ze mną to już tak jest. I tam chcę zobaczyć do góry. Właśnie tutaj. Tu coś jest. Okej. Tu jest kanał, wchodzimy. Magazyn z dowodami, też tu już byłem. Czyli nadal jestem w złym miejscu, słuchajcie. Ale ja wtedy to jakoś inaczej chyba weszłem. Tutaj był ten deszyfrator. Czy nie deszyfrator, tylko zakłócacz. Czyli jednak nie tutaj. Schodź na dół, Batuś. To nie tutaj. Stąd przyszłem teraz, czy nie? Chyba tak. Tutaj też byłem, też. Czyli wracamy. Wybaczcie, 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 no. I tak mało z was ogląda tą serię. Ale szkoda, że zawiodłem kilka osób z wody, pięknie, które oglądają. Nie chciałem tego zrobić. O, znowu, kurde, jak ja mam to zrobić, ten klej? To jest kulka dymna. Dobra, jest, na piątce.
I lecimy do przodu. To już jest przeze mnie rozwalone. Tam byłem. Czyli teraz ta winda, czyli tutaj, tutaj, tutaj. Hola, hola. Tak? Tak, na pewno tak. Użyjemy sobie teraz tej windy, bo to musi chyba być to. Ale czemu zjechałem na dół? Tego jeszcze nie wiem, ale się zapewne dowiem. <coughs> Batman, ogól się. No i co? Choroba, przecież ja już też tutaj byłem. Ja źle chodzę. Debeściaki, ja źle cały czas idę. Tam jest wyjście. Choroba, no. Nie no, ja wracam, no bez jaj. To nie jest tu, dobra. To nie jest tu. Tutaj nie ma jakiegoś punktu zaczepienia? Nie ma. Czekajcie, ja muszę teraz kontrolować mapę cały czas. Bo bez kontrolowania mapy to jest lipa. No i dobra, no i teraz tak. W prawo jest wyjście, tak? No, które jest zamknięte. Nic tutaj nie ma, jakichś kanałów? Nie ma. Co tam było? Aha, dobra. Czyli ja na bank muszę iść tędy. Nie ma innej opcji. I teraz tak, na bank tam? Ale tutaj jest coś w lewo. Ja muszę iść tam, tak. Na pewno tutaj. W lewo. Mapa, pokazać mi mapę, proszę. Teraz się dowiemy.
Wątpię. I teraz tak. Prosto mi nic nie da, jedynie w lewo. Ale ja chcę to zobaczyć. No właśnie. No właśnie, jednak tutaj. Da się to zhakować w ogóle? Da się. Śmier. Czyli nie śmier. Umartwiony też nie. Czyli na pewno nie początek jest taki, początek musi być inny. No, netoperku, pięknie. Teraz mogę to otworzyć, tak. Dobra, mamy Bane'a.
It's not Bane, but one of his men.
To nie jest Bane.
The same one I saw at the riot in the precinct's holding cells earlier. I should scan his corpse.
Ale nie ma tutaj coś innego, jest. Dobra, dobra, to zaraz zrobię. Przeskanujemy sobie.
The victim was dosed with a chemical that caused temporary deformation of his physiology. I'll need to check the autopsy report to find out more. That computer should contain the autopsy report I'm looking for.
No co jest? Dobra. Raport z autopsji.
Interesting. The victim was using a powerful compound with many similarities to the street drug Venom at the time of his death. It changes the user's muscle and bone structure, greatly enhancing strength for a temporary period.
He.
It appears that whatever this compound is, it reduces mental capacity in several ways, including severe damage to the brain's memory center. Prolonged use could seriously compromise the user's memory. There's Bane's tracker.
No okej, czyli dowiedzieliśmy się tego, co chcieliśmy.
No tak, to nie Bane. Pewnie tutaj do góry, tak? No nawet na pewno. Kurwa macie, tam laser widziałem, czy mi się wydawało? Nie no, jakieś czerwone światełko, dobra. Gdzie teraz? No nic nie ma. Tu są jakieś drzwi. Wejście do bloku więziennego, czyli co, ja mam wracać już teraz, tak? Czekajcie. Lokalizator przyczepiony do Bane'a. Czyli muszę opuścić te pomieszczenia. Chyba. Nie, nie, nie. Tutaj coś jest. Chwilunia. Co my tutaj mamy? A, pakiet danych. No ale dobra, kolejny jest. Netoperku, wychodź. I tutaj więcej nie ma nic. No, <laughs> tak, możemy wracać śmiało.
All available units, we've received reports of shots fired inside the Coventry district. Witnesses describe two armed groups fighting over what appear to be chemical weapons. Requesting any available officers locate and secure the scene.
Ciekawe.
Chemical weapons. I should investigate.
No, musimy to sprawdzić. Wojna gangów. Lubię wojny. <laughs> Tak, i teraz tu jest woda. Ale ja sobie tak przejdę. Kurde, to takie proste było, ja tak kombinowałem. Widzicie, jak koń pod górę. No trudno. Granat klejowy jest na piątce. Świetnie. No i wychodzimy. Mam nadzieję, że nie słyszycie sąsiada z wiertarką.
I should hurry to Bane's location before I lose the signal again.
Dobra, debeściaki, ale do Bane'a dotrzemy już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę, nie zapominajcie o komentarzu. No, a jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.